Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was, a Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście, że idę, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, pierwsza rzecz, która z tej Ewangelii nam wynika, to jest działanie Ducha Świętego. Jest ich cała masa przejawów działania Ducha Świętego i darów Ducha Świętego. Mamy siedem darów Ducha Świętego. Osobno omawiamy kwestię związaną z, z, z Duchem Świętym ze względu na zesłanie Ducha Świętego, czyli, czyli parafii pod wezwaniem, wezwanie parafii tutejszej. Natomiast ja chciałbym dotknąć takiej rzeczy, która jest ważna i myślę, że może nie wszyscy mają tego świadomość. Mianowicie <clears throat> Duch Święty, jak mówi święty Paweł, przenika głębokości Boga samego. I również przenika nas, ponieważ wszyscy jesteśmy świątynią Ducha Świętego. Gdyby nawet ktoś nie wiedział, to mówię, że w każdym z nas jest ten element, który jest rdzeniem podtrzymującym w nas w istnieniu. Święta Teresa z Avila mówi o, o siódmej komnacie, kędy się król przechadza. Każdy z nas ma tę, ten, ten pierwiastek Boży w sobie. Trzeba to odróżnić od duszy nieśmiertelnej, która jest, która ma rozum, rozum, pamięć i wolę. Tak to znamy. To są trzy, trzy elementy i ciało, i ciało to śmiertelne, które, które jak człowiek umiera, to się mówi, to są, to, to są tak zwane zwłoki. I mówi o tym ksiądz Jan Twardowski, wielokrotnie o tym mówiłem, ale warto powtórzyć. Myślę, on był polonistą, tak miał duże, duże wyczucie. Zwłoki, czyli coś, co zostało zwleczone z człowieka. To, co my tak no to dbamy tam o włosy, o, tam, o, o kurze łapki, o te, tam, te różne elementy i tam te fitnessy uprawiamy i wszystko, co się da, to to wszystko bardziej skierowane jest na zwłoki niż na duszę nieśmiertelną. Dusza nieśmiertelna to jest ten element, który, który stanowi o naszej wartości, o naszej nieśmiertelności. I dlatego gromadzimy się wokół ołtarza Bożego, aby tę duszę nieśmiertelną właśnie Wesprzeć, wesprzeć obecnością Bożą, Słowem Bożym i Eucharystią. Taki jest zamysł i taki jest cel tego. I w każdym z nas ten Duch Święty podtrzymuje nas w istnieniu, jest rdzeniem takim podstawowym. I On jest tym, który przenikając głębokości Boga samego i przenikając również nas, również podtrzymuje w nas ten, ten pierwiastek duchowy. I e, trzeba rozróżnić jedną rzecz, mianowicie to, że się znajo- wiedzę od znajomości. Bo Pan Jezus mówi tak, że Duch Święty, ten Paraklet, wyśle wam Parakleta, On wam przypomni wszystko, co wam powiedziałem i przypomni im Jego obecność. Oni uczyli się z jednej strony Pana Jezusa, Jego gestów, Jego postawy, Jego zapamiętywali wszystkie te nauki, które On podawał przy powieściach. To jest pewien rodzaj wiedzy intelektualnej. To, co my otrzymujemy na katechezie, to, co my, to jest, nazwałbym to religioznawstwem. To, co my możemy, my możemy nawet na wyrywki znać Pismo Święte, my możemy znać na wyrywki fragmenty katechizmu, ale to wcale nie znaczy, że my znamy Pana Jezusa. Mówi święty Hieronim, że nieznajomością, nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa i to jest prawdą. Natomiast generalnie rzecz biorąc chodzi mi o to, że to tak naprawdę Duch Święty dokonuje pewnego takiego, takiej, takiego przenikania duszy, która powoduje, który to powoduje, że dusza, która się z Nim spotkała, mówię z Panem Jezusem, z Panem Bogiem, wie, że się z Nim spotkała. Ja tego wam nie wytłumaczę, bo to jest po prostu niewytłumaczalne. Z reguły, to za chwilę to powiem, ale z reguły towarzyszy temu taki wewnętrzny pokój. Na przykład taki, tego dotknięcie Ducha Świętego, bo to się dzieje mocą Ducha Świętego, możecie to, może odtwarzać w waszej, waszych, waszej przeszłości, może to się uda. Mianowicie na przykład mieliście spowiedź, jakąś trudną, jakieś takie elementy były w takie, no powiedziałbym, lękowe, wstydliwe. I po spowiedzi nastąpiła taki, takie, taka zmiana jakościowa, taka jakby... Sami widzicie, że ciężko jest to wyrazić i jeśli ktoś to przeżył, to wie, o czym ja mówię. Jeśli na przykład można było coś, jestem w stanie łaski święcającej, przyjąłem komunię świętą i nagle ni stąd, ni zowąd przychodzi na mnie taki pokój, takie, taki stan, takiego, taki błogostan czasami może być. Ten błogostan może być takim doświadczeniem w czasie modlitwy, w różnych, może być również w czasie dotknięcia Słowem Bożym. To mogą być różne chwile. Natomiast chodzi mi o to, żebyście rozróżnili dwie rzeczy. Pierwszą rzeczą to jest to, kiedy ja wiem, ja to jest moja, moja intelektualna wiedza na temat katechizmu, na temat praw Bożych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale czym innym jest dotknięcie Ducha Świętego, owego Parakleta. Czasami mam takie, to czasami taka sytuacja na przykład jest, że ktoś przyszedł na mszę świętą i Że i w czasie mszy świętej akurat była mowa o czymś, co wyjaśniło mi w danym momencie hic et nunc sprawę, z którą się zmagałem. To już wiadomo rzeczą jest, że celebrans nie przygotował sobie ad personam konkretnej osobie, która to przyszła, by jakby znał kwestię, że ta osoba się zmaga z takim problemem albo innym. No broń Boże, to jest właśnie działanie Ducha Świętego, że czasami dzieje się tak, że to Duch Święty powoduje, powoduje, że, że jest poruszenie serca. Jest taka, taka anegdotka z jednej z, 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 z diecezji, kiedy, kiedy była, były misje i one się odbywały w plenerze, nie wiał wiatr. Zaprosili na tę misję proroka jak ogień, jakiegoś takiego krasomo, takiego kaznodzieję, że po prostu no, urywało wszystkim głowy duchowe. I no i tam, ten, tam na ten rydwan ognisty wsiadł i tam jechał, jechał, jechał. Miał kartki na, na pulpicie. No i w pewnym momencie powiała, powiał, powiał wiatr i zwiał mu te kartki i wpadły te kartki do kałuży. No i ktoś tam się społeczeństwo rzuciło, żeby te kartki podnieść, a on mówi, ach, zostawcie, niech tam leżą w tym błocie, już tak niech leżą, jak leżały, tak niech leżą. No i przychodzi po mszy świętej pani i mówi, proszę księdza, jak ja księdzu dziękuję za tę homilię, ona mi uratowała życie. A on tak się zafrapowany mówi, a co się stało? W jaki moment takiego, że panią tak dotknęło? Proszę księdza, bo ksiądz, kiedy ksiądz tak mówił, z takim ogniem, taki zaangażowany, taka, to widać było i w pewnym momencie nastąpiła ta dramatyczna cisza. I ksiądz powiedział, jak już leżysz w tym błocie, tak leż. I wtedy sobie pomyślałam, nie mogę leżeć więcej w tym błocie, muszę iść do spowiedzi. Więc on tam gadał dwie, dwadzieścia minut, a Duch Święty wykorzystał ten moment, kiedy, kiedy mu tam ten wiatr podwiał i, i te kartki mu zwiał. Więc to, to, to są rzeczy, które są absolutnie nie do wyreżyserowania. Chodzi mi o to, żebyście tego Ducha Świętego bardzo mocno do siebie zapraszali, bo tak naprawdę to On jest tym, który dotyka obecnością. Bo ja mówię o obecności. To jest to, co wam kiedyś opowiadałem już jakiś czas temu, bo z tej obecności wynika pokój. Opowiadałem wam to, y, y, tę historię, ale powtórzę ją raz jeszcze, żebyście też sięgali do tych, do tych źródeł pokoju. Mianowicie, kiedy wybuchła wojna w Ukrainie, obudziłem się rano, dostałem es em es, że to się zaczęło. A ja już o niej wiedziałem dużo, dużo wcześniej, że to jest po prostu nieuchronne. Ale myślę, cały czas myślałem, że może a nuż. I kiedy rano się obudziłem, dostałem ten es em es, przenikł, prze, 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 przeciął mnie lęk po prostu, jakiego nie pamiętam. I kiedy usiadłem do modlitwy medytacyjnej, otworzyłem to, tę aplikację, której wam wielokrotnie na wiele sposobów powtarzałem, ale powtórzę raz jeszcze, w w w kropka twoja biblia kropka p l w w w kropka twoja biblia kropka p l. Tam jest takie to żółte poletko, dotknąłem to żółte poletko, tam jest twój, losuj cytat. I tam był, a ja po prostu przecięty na amen. Po prostu nie pamiętam tego lęku, to po prostu nie, miejsca sobie nie mogłem znaleźć. I tam było jedno zdanie, ono pochodziło z Mateusza.
Z, z Mateusza, ze sceny y, przemienienia Pańskiego. Kiedy Pan Jezus przemienił się na Taborze, oni byli tacy wystraszeni i to było to jedno zdanie. On podszedł do nich, dotknął ich i powiedział: nie lękajcie się. I ja tego dwudziestego czwartego lutego wiedziałem, że, to się, że, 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 że ta horda tu nie przyjdzie. Nie mogłem tego powiedzieć tak wprost i bezpośrednio, bo to nie jest tak prosto hop siup, ale to jest owo coś, że to Duch Święty, przenikając w głębokości Duch, Boga samego, wie, jeśli ty dajesz się prowadzić Jemu, to wtedy ten pokój wynikający z Jego obecności jest, jest wspierający. On jest taki, powoduje, że, ten, że człowiek nie czuje, po pierwsze, nie czuje się sam, nie czuje się osamotniony, nawet gdyby sytuacje, które mnie spotykają, były dramatyczne. I tutaj przywołam taką osobę, osoby może, które bardziej głęboko wchodzą w tę rzeczywistość życia wewnętrznego. Chcę przywołać osobę Franza Jalicha. Franz Jalics to jest, to był, bo już nie żyje właśnie, któregoś ostatnio się dowiedziałem, że chyba umarł w ubiegłym roku. To był, to był Węgier, który, który funkcjonował, jezuita, który funkcjonował w Argentynie. Kiedy? I on prowadził takie rekolekcje kontemplatywne. Świetna zresztą książka, Rekolekcje kontemplacyjne Franza Jalicha i również Modlitwa Serca Franza Jalicha. Świetna książka, jedna i druga, ale mówię to dla osób, które już szukają głębiej. I, i on przywołując w tych rekolekcjach kontemplacyjnych, uczy tej kontemplacji, uczy potem, jak wchodzić w tę obecność. I on tam opowiada o takich, takich granicznych dwóch sytuacjach. Pierwsza, kiedy był chłopcem i w Nürnberg, czyli w, w Norymberdze, było bombardowanie i on się był schowany w piwnicy. Te bomby leciały i on miał, był na granicy śmierci. On, on, on się po prostu przeszedł jakby granicę śmierci. Bo to niebezpieczeństwo wynikające z egzystencji ludzkiej, ziemskiej było na wyciągnięcie ręki i on nagle przeszedł taki Rubikon, w którym przyszedł absolutny pokój. Obec, wynikający z obecności. Tak, bo to jest pokój, zostawiam wam pokój mój, daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. I później opowiada o sytuacji, kiedy był przewrót w Argentynie. On, on, on był wykładowcą na Uniwersytecie Jezuickim i został pojmany, był schwytany przez tę juntę i był trzymany gdzieś chyba na stadionie z workiem na głowie i z pistoletem przy, przy, przyłożonym do, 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 do głowy i przeszedł dokładnie tę samą sytuację, że był na granicy śmierci, na granicy egzystencji tej tu, z tym zagrożeniem życia tu i to przyszło owo coś, ta, ten pokój, który wynika z jego obecności. I tego się nie da po prostu stworzyć. To się dostaje albo nie.
To się dostaje poprzez Jego obecność i tego się nie da. Ty możesz znać, mówię, jak powiadam, możesz mieć wielką znajomość, możesz być erudytą teologicznym, ale jeśli tego, jeśli się nie otworzysz na tę obecność i nie będziesz przywoływać Ducha Świętego, no to tego po prostu nie będzie. Powiadam, opowiadam wam te rzeczy dlatego, że one są, one są, one są fundamentalne, powiedziałbym. I, I jeżeli chociaż raz przeżyjesz coś takiego, że cię to dotknie, to będziesz tego szukał. Dlatego, że to jest podstawowy, to, to jest podstawowa potrzeba człowieka. Pokój serca. My tego pokoju szukamy na różne sposoby. My go szukamy go w pracy, w, w osiąganiu sukcesów, cenzusów, pieniędzy, kupowania takiego konsumpcyjnego, takiego czy innego. Ten pokój nie przychodzi. On jest krótkotrwały, częstokroć rozmieniony na drobne, częstokroć jesteśmy przesyceni, nawet mamy po tym wszystkim kaca. A ten pokój, o którym mówi Pan Jezus w, tym, w tej, w tej, w tej Ewangelii, jest jakościowo kompletnie inny i on jest, on jest owocem, owocem działania Ducha Świętego. I żeby to wszystko zwieńczyć w, w, w klamrze świętej Rity, to to święta Rita, wiadomo rzeczą jest, że jeżeli my się spotykamy w kluczu świętej Rity od kilku lat, chyba szósty rok już się spotykamy, i są owoce tej modlitwy wstawienniczej, tej kobiety, która była wdową, była matką, była zakonnicą, Rita z Kashi, patronka w, w sprawach bez wyjścia. I ona, to nie chodzi o to, że ona to sprawia, bo tylko ona nie sprawi, bo ona jest tylko człowiekiem, była tylko człowiekiem, stworzeniem. Ale ona ma jakieś układy tam, tak to nazwę kolokwialnie, ma jakieś układy, że jest bez, nie bez kozery nazywana jest właśnie patronką w sprawach bez, bez wyjścia. Ja sobie, kiedy myślałem o tej homilii, przypomniałem sobie taką sytuację, mianowicie kiedy pracowałem w Centrali Handlu Zagranicznego jeszcze przed, przed wyjazdem do Stanów Zjednoczonych, był dyrektor generalny, który był generalnie bardzo, bardzo w porządku facet, ale, ale, ale był taki nie, nieprzystępny. Tak, jak cokolwiek załatwić, to ciężko szło w ogóle się tam dostać. Ale, ale była pani, nie powiem imienia, pani Y. Pani Y była jego sekretarką. Więc jak się miało dobre układy z panią Y, to załatwiłeś wszystko z, z dyrektorem generalnym. Nie musiałeś się w ogóle oglądać z nim. Tylko trzeba było przyjść do pani Y i powiedzieć, pani Y, taką mam sprawę, chciałbym na urlop albo coś tego. A ja miałem akurat dobrze, bo to byłem młody i, i, i obiecujący, w związku z powyższym teraz mi to przeszło, zostało mi tylko I. E, natomiast, natomiast, <laughs> natomiast miałem to, spędzałem nią trochę czasu, miła babeczka zresztą, wszystko szło załatwić. I to powiedziałbym tak przy, przy, zachowaniu, przy, przy zachowaniu wszystkich proporcji, yy, to jest coś takiego właśnie, że może mam, nie mam odwagi, może, nie, może to jest dla mnie ten Duch Święty, Trójca Najświętsza, Przenajświętsza jest dla mnie za daleko, może gdzieś jest tak transcendentna, czyli przekraczająca moją rzeczywistość, że może gdzieś tam tego, to ta Rita jest pomocna, że ona ci może wyprosić łaski potrzebne w sytuacji właśnie takiej trudnej. Dlatego po- pokazuję wam tę, tę specyfikę tego, tego, tego działania. I ona, a to już jakby wcho- nie wchodzę w arkana, jak ona to załatwi, jakie ona tam ma układy, to już nie jest moja sprawa. W każdym razie wiem, że rzeczywiście miesiąc w miesiąc się tu w tej, w tej kluczu Rity spotykamy i te sprawy się kręcą, bardziej bądź mniej, się załatwiają bardziej bądź mniej w taki czy inny sposób, ale gdzieś to musi być jakieś to przełożenie, bo to nie jest, bo to nie są odosobnione przypadki, rzeczywiście ona w świecie funkcjonuje jako ta, ta, ta patronka w sprawach bez wyjścia. I tu jeszcze wam powiem na sam koniec, ja Ritę poznałem przez moją przyjaciółkę, z którą studiowałem handel zagraniczny. Ona była nieochrzczona, deklarowała się jako niewierząca i pamiętam, kiedy ja już byłem w seminarium i ona mi powiedziała o Ricie. Ja na nią patrzę i mówię, coś, coś ty, Rita? W ogóle, tu w, Rita w ogóle była, Rita w Polsce była nieznana, albo była ma, mało znana. Ona mówi, to ty nie wiesz, że to, to jest patronka w sprawach bez wyjścia? Ja mówię, nie wiem. Ona nie, ka, ka, nic, zero, po prostu zero. Ja mówię, no, ty, no ale ty jesteś, nie jesteś katoliczką, nie jesteś ochrzczona, ty jesteś w ogóle z sufitu wzięta, jak ty w ogóle z tego? A ona mówi tak, słuchaj, ja ci powiem tak, ona jest w Polsce mało znana, nie jest oblegana, można powiedzieć, jest nawet bezrobotna. I ja ją wynalazłam, a była bardzo czytana, bardzo była taka, jest, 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 żyje, jest, jest niesłychanie no, na, tak, na, na takim wysokim poziomie intelektualnym i mówi, wyczytałam ją, wynalazłam ją i do niej przychodzę i to mi nie przeszkadza. Mówi, ja jestem nieochrzczona, ale wiesz co, nie zaszkodzi mi ją poprosić i czasami mi załatwia. Więc wam mówię o Ricie w taki sposób bardziej, powiedziałbym, może lżejszy, bardziej lekki, nie bardziej lżejszy, bo to jest tautologia, bardziej lekki albo lżejszy. O niej mówię, że ze względu na to, żeby wam również przyswoić te, ten świat, bo ten świat jest realny i on jest na wyciągnięcie ręki. Tylko naprawdę chce, trzeba chcieć w nim żyć i z nim żyć. A, a owocem tego, tego, tego wysiłku, no bo to wymaga, wymaga wysiłku, jest ów pokój serca, który każdy z nas, którego każdy z nas szuka, a świat go dać nie może. Amen.